Dzień dobry, nazywam się Maciej Szpankowski, jestem product ekspertem w Mercedes-Benz Grupa Wróbel. Dziś zaprezentuję Państwu najnowszy model GLA. Po 6 latach Mercedes-Benz prezentuje drugą generację modelu GLA. Jako ostatni z SUV-ów został przeprojektowany i nawiązuje do reszty modeli Mercedesa. Już na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że GLA znacznie urosło, dzięki czemu możemy już mówić, że jest to SUV, a nie crossover. Patrząc od przodu widzimy nowy przeprojektowany grill oraz światła LEDowe, które są już standardem dla modelu GLA. W przypadku nowego GLA warto zwrócić uwagę na jego wymiary. Samochód stał się 3 cm szerszy oraz 10 cm wyższy. Dzięki temu mamy wyżej poprowadzoną linię dachu, co nam umożliwia wygodne wsiadanie i wysiadanie z auta. Jak we wszystkich nowych modelach Mercedesa istnieje możliwość otwierania klapy bagażnika poprzez ruch nogi. Bagażnik nowego GLA powiększył się, jego pojemność wynosi w tej chwili 435 litrów. Dzięki przesuwnej tylnej kanapie możemy regulować jego przestrzeń. Praktyczną zmianą w stosunku do poprzednika jest brak progu załadunkowego oraz prostokątne wymiary bagażnika. Warto zwrócić uwagę na drugi rząd siedzeń. Mamy wysokie drzwi, dzięki czemu możemy wygodnie wsiadać i wysiadać z auta. Dodatkowo mamy próg, podobnie jak w modelu GLB, który jest zakryty, dzięki czemu nie ubrudzą nam się nogawki. Drugi rząd siedzeń jest regulowany. Możemy go przesuwać przód, tył o 14 cm. Przedni fotel jest ustawiony pod mój wzrost, a nadal mam dużo miejsca na nogi. Nawet osoby o wzroście 1,90 m jak ja mają nadal sporo miejsca nad głową. W modelu GLA mamy najnowszy system multimedialny Mercedesa MBUX. System ten daje nam bardzo dużą ilość konfiguracji, czy to jeśli chodzi o wyświetlacz kierowcy, czy wyświetlacz centralny. Dodatkowo mamy obsługę głosową. Hej Mercedes,
Słucham?
prowadź rynek Wrocław.
Znalezione zostały te wyniki. Dokąd?
1.
Zaczynamy.
Obsługa całego systemu odbywa się za pomocą touchpada, poprzez dotykowy ekran lub za pomocą dotykowych gładzików na kierownicy. W najnowszym modelu GLA mamy zarówno dostępne silniki diesla od 116 koni do 190 oraz silniki benzynowe od 163 koni do 224. W GLA, jak to na SUV-a przystało, mamy dostępny napęd na 4 koła. Podobnie jak w modelu GLB, rozdział momentu między osiami jest aktywny, dzięki czemu zyskujemy dodatkową trakcję na nawierzchniach utwardzonych, jak i nawierzchniach miękkich. GLA w standardzie otrzymało już wiele systemów bezpieczeństwa, m.in. asystent utrzymania pasa ruchu, który zapobiega samoczynnemu opuszczeniu pasa, którym jedziemy, czy asystent hamowania, który po wykryciu przeszkody zaczyna samoczynnie hamować. Porównując najnowsze GLA do poprzednika, pierwsze wrażenie jest takie, że jedziemy samochodem większym. Nasza pozycja za kierownicą jest zdecydowanie wyższa, ale tak samo widoczność jest zdecydowanie lepsza. Nowe GLA, dzięki temu, że ma szerszy rozstaw osi, stało się jeszcze bardziej stabilnym samochodem, szczególnie to widać przy wyższych prędkościach, np. na autostradzie. Jazda na nierównościach stała się jeszcze bardziej komfortowa dzięki bardzo cichej pracy zawieszenia na wybojach. W GLA już w standardzie mamy do wyboru tryby jazdy: tryb komfort, tryb sport, tryb indywidualny i tryb eko. Każdy z tych trybów zmienia charakterystykę samochodu. W trybie sport samochód będzie bardziej żwawy, tak samo będzie bardziej dynamiczny podczas przyspieszania. W trybie komfort jest to tryb do jazdy na co dzień, dzięki czemu zyskujemy najwyższy komfort jazdy. W trybie eko radykalnie zwiększamy zasięg samochodu. Dzięki temu, że zastosowano tryb żeglowania, samochód może toczyć się bez oporów napędu. GLA czerpie garściami rozwiązania technologiczne z GLS-a. Między innymi tryb myjnia, dzięki któremu samochód samoczynnie przygotowuje się do myjni automatycznej, czy tryb automatycznego parkowania. Podsumowując, GLA jest samochodem bardzo wszechstronnym, które zarówno odnajdzie się w mieście, jak i w terenie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do zapoznania się z pełną ofertą Mercedes-Benz Grupa Wróbel. Do widzenia.